Już teraz zapraszam Państwa na kolejne spotkanie z cyklu Szukajcie, a znajdziecie z ojcem Janem Strumiłowskim z Archiopactwa Cystersów w Jędrzejowie. Dziś przypominając o tym, w co wierzymy, kontynuujemy analizę wyznania wiary. Ostatnio mówiliśmy o zdaniu wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Dziś powiemy o kolejnym i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego. Zacznijmy od tego, co oznacza imię Jezus i dlaczego używamy także sformułowania Chrystus.
W tym wyznaniu wiary my tutaj przechodzimy od jakiejś takiej abstrakcyjnej idei Boga, o której mówiliśmy poprzednio, wierzymy w Boga, to jest bardzo powszechne zjawisko wśród ludzi, a teraz już przechodzimy do bardzo konkretnej prawdy wiary, wierzymy w Jezusa Chrystusa i przechodzimy od jakiejś takiej sfery transcendentnej, niedostępnej dla człowieka, do właściwie faktu historycznego, ponieważ Jezus Chrystus jest osobą historyczną i to trochę wyróżnia naszą religię od pozostałych religii, ponieważ religie zazwyczaj mają taki schemat, że nastąpiło jakieś objawienie, prawda, jakiś prorok przekazał nam jakieś prawdy, jakieś obietnice. Natomiast chrześcijaństwo zaczęło się od faktu historycznego. Był taki człowiek, Jezus Chrystus, żył około 33 lat, umarł, zmartwychwstał i cała ekspansja chrześcijaństwa rozpoczęła się od faktu jego zmartwychwstania. Uczniowie wyszli z wieczernika natchnieni Duchem Świętym i nie mówili już, tak jak to jest w innych religiach, o jakichś obietnicach, o czymś, co pokrzepia nasze serca, ale mówili o fakcie, myśmy widzieli, dotykaliśmy Jego ran. I to była rewolucja. Natomiast jeżeli chodzi o same te imiona Jezus Chrystus, no w starożytności imiona były troszeczkę inaczej nadawane niż dzisiaj. My dzisiaj kierujemy się bardziej estetyką i modą. W starożytności natomiast imiona coś oznaczały. I podobnie jest z imieniem Jezusa. W scenie zwiastowania mamy powiedziane, że to Archanioł Gabriel sam powiedział Maryi, że pocznie i porodzi syna i nada mu imię Jezus. To było oczywiście powszechne imię w Izraelu. Ono oznacza Bóg zbawia. Natomiast to określenie Chrystus to jest słowo greckie. Bardzo ładnie można je przetłumaczyć na polski jako pomazaniec. Dosłownie ono oznacza namaszczony, w języku hebrajskim to brzmi Mesjasz. I to też jest bardzo ważne, ponieważ to dookreśla to pierwsze imię Jezus, że to nie będzie tylko ktoś, kto będzie swoją osobą głosił albo oczekiwał zbawienia. Namaszczenie było takim jakby sakramentem. Ojcowie Kościoła mówią o sakramentach Nowego Przymierza i sakramentach Starego Przymierza i wśród tych sakramentów Starego Przymierza wymieniają m.in. namaszczenie. Namaszczeni byli mianowicie królowie, prorocy i kapłani. W Izraelu jeszcze była taka świadomość, że nikt nie może rozporządzać innym człowiekiem, ponieważ każdy człowiek należy do Boga.
Więc żeby móc królować nad narodem, nad innym człowiekiem, trzeba być namaszczonym. Jezus Chrystus nazywa się namaszczonym, czyli On jakby skupia w sobie te trzy funkcje: prorocką, kapłańską i królewską, i to mu jest dane przez Boga.
Jezus podkreślał często, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że Bóg jest naszym Ojcem, ale synostwo Jezusa ma chyba jeszcze inne znaczenie.
Tak, dlatego w wyznaniu my mówimy, że wierzymy w Syna Jego jedynego i to tak troszeczkę nam się kłóci, no bo jeżeli Jezus Chrystus jest jedynym Synem, no to w jaki sposób my jesteśmy dziećmi Bożymi? Za każdym razem, kiedy Jezus mówił o zwracaniu się do Ojca, kiedy uczył nas na przykład modlitwy Ojcze Nasz, to robił wyraźne rozgraniczenie, że On idzie do Ojca swojego i Ojca naszego. Modli się do Ojca swojego i Ojca naszego, jakby chciał w jakiś sposób to rozróżnić. Adam, pierwszy człowiek, był Synem Bożym i o tym mówi Pismo Święte, natomiast przez grzech my zrzekliśmy się tego synostwa. Zerwaliśmy kontakt z Bogiem. Jezus natomiast nam to synostwo przywraca i my jesteśmy synami jakby adoptowanymi. Ale to nie tylko to oznacza, prawda? Ponieważ nasze synostwo różni się istotowo od synostwa Jezusa Chrystusa. On jest jednorodzonym synem, ponieważ On z natury jest Bogiem. Z natury. My to w naszym wyznaniu wiary mówimy współistotny Ojcu, to znaczy taki sam co do natury. Jezus Chrystus, wcielony Syn, On przed wcieleniem odwiecznie był Synem, równym Ojcu co do istoty, czyli jest Bogiem. I to nam uświadamia jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Bóg nigdy nie był, nigdy nie jest samotny. My bardzo często zastanawiamy się nad tym, dlaczego Pan Bóg nas stworzył, a być może potrzebował, prawda, kogoś, kogo mógłby kochać. My bardzo często tak myślimy o miłości, prawda? Nie mam kogo kochać i jestem nieszczęśliwy, nie jestem przez nikogo kochany, jestem nieszczęśliwy, więc może z Bogiem jest tak samo, być może On nas stworzył w sposób interesowny. Okazuje się, że nie. Bóg odwiecznie ma swojego Syna, którego kocha pełnią miłości i ten Syn w pełni odwzajemnia tą miłość. I co to mówi o akcie stworzenia człowieka? Z jednej strony w pewnym sensie Bóg nas nie potrzebował, nie musiał zapełnić jakiejś luki w sobie, natomiast pragnął nas w sposób zupełnie bezinteresowny. Sobór Watykański II mówi, że człowiek jest jedyną istotą na świecie, którą Bóg stworzył dla niej samej i dla siebie samego. Więc my w Jezusie Chrystusie zostaliśmy adoptowani, też zostaliśmy namaszczeni. Nasze synostwo to nie jest tylko jakaś metafora. To nie jest tylko coś takiego, że Pan Bóg powiedział, dobrze, uznaję cię według prawa za swojego syna, ale On nas czyni swoimi dziećmi w taki sposób, że udziela nam swojego Ducha Świętego, czyli w nas też przez sakramenty święte, przez chrzest jest cząstka boskości.
Podkreślamy także, że Jezus jest Panem.
To słowo też jest bardzo ciekawe, ponieważ w języku polskim Pan kojarzy się z kimś z jednej strony wielkim, Pan to był szlachcic, z drugiej strony To jest forma grzecznościowa. Natomiast w języku biblijnym Pan jest tytułem boskim. W Starym Testamencie bardzo często było używane imię Boga, pisane wprost, Jahwe. Natomiast dla Izraelitów to imię było do tego stopnia święte, że Izraelici bali się je wypowiadać. Właściwie tylko najwyższy kapłan raz w roku w święto przebłagania mógł wypowiedzieć to imię. Normalny Izraelita wypowiedziałby na głos imię Jahwe, to poczytano by mu to za bluźnierstwo. I z tego względu, kiedy Izraelici czytali Stary Testament, to wstawiali zamiast imienia Jahwe hebrajski tytuł Pan, Adonai. Nowy Testament, czy nawet Stary Testament jeszcze w przekładzie greckim, to hebrajskie Adonai tłumaczył jako Kyrios, czyli Pan. To imię Kyrios, to określenie, ono wprost odnosiło się do bóstwa. Kiedy my nazywamy Jezusa Panem, to my nazywamy Go Bogiem. I za każdym razem, kiedy Nowy Testament mówi o Jezusie Chrystusie, że On jest Panem, to jest to faktyczne wyznanie Jego bóstwa. To było oczywiste, że On jest Bogiem.